Cześć, witam was, ja jestem forlify i dzisiaj zapraszam was do kolejnego odcinka Tajemnic Ciekawostek w C S G O. Na samym początku chciałem zaznaczyć, że jeżeli chcecie właśnie podesłać jakąś ciekawostkę, to ślijcie na mail, jest podany w opisie. I większość, które podawaliście ostatnio, bo podaliście całkiem dużo, znałem, więc podaję tylko chyba z trzy cztery osoby, które nadesłały ciekawostkę i mówię, kto ją nadesłał. Wielkie dzięki za wszystkie maile, no i tak naprawdę możemy zacząć. Odcinek zaczniemy od tego, że możemy sobie zmienić animację umierania w C S G O. Żeby to zrobić, wchodzimy sobie w bibliotekę gier, w Counter-Strike Global Offensive klikamy prawym przyciskiem, e, właściwości i e, ustaw opcję uruchamiania, wpisujemy pauzę L V, no i zapisujemy. No i od tego momentu możemy cieszyć się nową animacją umierania. Pamiętacie kurczaki zombie na Halloween tego roku? Jeżeli nie, to możemy sobie je przypomnieć, wpisując S V Holiday Mode jeden, e, inaczej jeden. No i od tego momentu mamy te kurczaki, które jak zabijemy, to one powstają, tylko że takie już, e, właśnie jakby zombie. No i możemy je znów zabić. Całkiem fajnie to wygląda, oczywiście nie jest to jakoś bardzo przydatne. W grze są tak zwane naklejki ukryte. Zdrapując taką naklejkę T-Rect, ukaże nam się napis T-Rect, gdy już prawie ją zmażemy do końca. Akurat tą naklejkę przykleiłem troszeczkę w złym miejscu, ale mam nadzieję, że potem wam to przybliżę i będziecie to lepiej widzieć, nie tak jak ja. Często, gdy widzimy flesza, odwracamy się do niego plecami. Niepotrzebnie, ponieważ wystarczy obrócić się do niego dziewięćdziesiąt stopni, e, lub tam troszeczkę więcej i wtedy jest taki sam efekt, jakbyśmy się odwrócili od flesza na sto osiemdziesiąt stopni. Na mapie Cobblestone mamy taki ukryty znak właśnie w tym miejscu i nie wiem, co on znaczy, ale fajnie wygląda, no i jest to jaka, jakaś taka ciekawostka. Wchodząc na bombsite B na mapie Inferno do miejscówki ciemni możemy usłyszeć konia. Szczerze nie wiedziałem o tym, choć czasami grałem Inferno i ustawiałem się też w tej pozycji. Ciekawostkę nadesłał Mateusz Sobla, dzięki wielkie, no i następna ciekawostka. W moim pierwszym odcinku tej serii powiedziałem, że na zestawie do rozbrajania jest kod bomby. Także wiedziałem, że na mojej broni, z którą gram, czyli Pustynny Buntownik, także jest kod bomby, ale nie myślałem, żeby to wstawić do, yy, właśnie do tego odcinka. Jednak tak sobie pomyślałem, że jeżeli już wstawiłem tamto, to mogę też powiedzieć o tym. No i tak więc na Pustynnym Buntowniku taki skin do A K czterdzieści siedem właśnie także jest napisany kod bomby. Na mapie The Catch w paru miejscach są porzucane maski gazowe. W następnym odcinku wam wytłumaczę dlaczego. Możecie się domyślać. W każdym razie dzięki za nadesłanie od Infamous. W C S G O nie można zrobić większej wieży niż dwuosobowej. Zobaczcie, skacząc na przykład właśnie na tych terrorystów, nie mogę na nich ustać i samo mnie odpycha. To nie ja idę, tylko naprawdę samo mnie odpycha. Może to wygląda tak, jakbym ja to szedł, ale serio, uwierzcie mi, samo mnie odpycha.
Wiele osób tego może nie wiedzieć, ale powiedzmy sobie, jak rzucamy wabik, to on w pewnym momencie wybucha. I wybuchając zabiera jeden H P, czyli powiedzmy jak staniemy sobie na nim, to może nas nawet zabić właśnie. I to jest największe upokorzenie, jeżeli na turniejówce ktoś nas zabije z przeciwników z wabika, który po prostu tak sobie wybuchnie. I mi się jeszcze coś takiego nie przytrafiło. Jeżeli wam tak, to możecie to napisać, to złożę wam kondolencje. No i ostatnia ciekawostka, nie wiem czy to mogę nazwać ciekawostką, ale jeżeli chcecie mieć tyle hajsu ile ja tutaj, to otwórzcie sklep z bananami. To jest najlepszy biznes w C S G O, naprawdę polecam. Zobaczcie, musicie mieć wszędzie porozrzucane banany, po półkach, na ziemi. Otwórzcie sklep, otwórzcie sklep i wtedy możecie już kasować hajs za banany, które sprzedacie właśnie w tym sklepie. No i patrzcie, ile kasy można z tego uzbierać. Mam nadzieję, że odcinek się spodobał. Jeżeli tak, to nie zapomnijcie dać łapki w górę. Jeżeli tego jeszcze nie robicie, to zasubskrybujcie mój kanał, skomentujcie oczywiście też film i wyślijcie mi ciekawostkę. Jeżeli znacie jakąś osobę, która może być zaciekawiona moim kanałem, to oczywiście polećcie jej właśnie mój kanał, ponieważ nas może być coraz więcej, nas w sensie widzów tego kanału. Mam nadzieję, że dobijemy do dziesięciu ka i będziemy cały czas dalej szli. No i to było na tyle. Na razie, cześć!